Budda zapowiedział i opublikował fragment statementu numer dwa i pada tam ciekawe stwierdzenie mogące nawiązywać do jego brata. Podaje się za brata w zależności od wiatru. Fitloversi reagują na krytykę wywołaną ich akcją marketingową, sugerowali problemy, a finalnie sprzedają pay-per-view i twierdzą, że ich widzowie od razu zrozumieli. Fagata sugeruje, że Friz w umowach z nowymi podopiecznymi ma zapisy dotyczące zakazu tworzenia z nią kontentu. Pojawili się naśladowcy Zorro, tym razem dwóch Spidermanów, ale za to dużo mniej sprytnych. Budda zapowiada drugi statement i ponownie w formie muzycznej oraz nawiązuje prawdopodobnie do brata. Od momentu wyjścia z aresztu aktywność Buddy pojawia się naprawdę sporadycznie, natomiast w ostatnim czasie zobaczyliśmy zapowiedź, niedługo niespodzianki, ładuje manę, chwilę cierpliwości moi mili, ależ się znów zadzieje. I w ciągu trzech tygodni nic się jednak nie pojawiło ze strony Buddy, aż do wczoraj, kiedy wrzucił relację, gdzie możemy go zobaczyć z czymś przypominającym wyrzutnie rakiet na tle budynku z flagą Stanów Zjednoczonych oraz hasłem informującym, że druga część statementu nadchodzi. No i w teorii można to interpretować jako potwierdzenie krążących nieoficjalnych informacji odnośnie jego wyjazdu do Stanów Zjednoczonych. Natomiast nie skończyło się na samej zapowiedzi, ponieważ opublikował również fragment nadchodzącego statementu. Pozwólcie, że tutaj zacytuję wam słowa fragmentu utworu, który opublikował na swoim kanale nadawczym Budda, ponieważ w przypadku muzyki może ewentualnie wystąpić jakieś naruszenie praw autorskich. Każdy ekspert od prawa jakby złamał enigmę. Budda w przesłuch roku, a tutaj tak wtrącę, przynajmniej ja tak to zrozumiałem z tym przesłuchem, nie wiem czy idealnie, jeśli nie to mnie poprawcie, ale macie to na kanale nadawczym Buddy, lećmy jednak dalej. Jakby zmienili religię, wróg opinii publicznej, co miał grzać puszkę, a w rzeczywistości skazany na sukces. Media nie szukają prawdy, szukają kliknięć, napiszą, że jestem czarny, jakim dobrze blikniesz, albo że jestem kobietą, jakim groszem sypniesz. Oni napiszą, że żyjesz, kiedy kurwa kipniesz. Możemy więc usłyszeć nawiązanie do działalności mediów, które nie podchodzą rzetelnie do swoich zadań, stwierdzenie, że każdy jest nagle ekspertem od prawa i wiele osób chciałoby, żeby został skazany, a jest skazany na sukces. No i na końcu jeszcze kilka ciekawych słów, tutaj cytując: podaje się za brata w zależności od wiatru, a gdy... I tutaj kończy się dwudziestotrzysekundowy fragment utworu. I prawdopodobnie zakończenie tego fragmentu, który zobaczyliśmy wcześniej, właśnie w tym miejscu nie jest przypadkowe, ponieważ tutaj powstaje najwięcej miejsca do interpretacji domysłów, ponieważ stwierdzenie podaje się za brata może dotyczyć oczywiście kogokolwiek z jego otoczenia, natomiast interpretując to dosłownie, to właśnie brat Buddy w ostatnich miesiącach stał się w pewnym stopniu rozpoznawalny, nagłaśniając swoje złe relacje z youtuberem. Mogliśmy go kilkukrotnie zobaczyć na wspólnych nagraniach z byłym wspólnikiem Buddy, Jose Kolekcjonerem.
Wiecie, kto to jest? Zobaczcie. Poznajecie? Jak nie poznajecie, to ja wam powiem. To jest Krzysztof Labudda. To jest ten, którego, kurde, wszyscy szukają. Można go znaleźć. Zaraz wam powiem gdzie.
Następny news jest trochę z kategorii nie uwierzycie, nikt się tego nie spodziewał. Fitloversi się nie rozstali oraz ogłaszają, cytując, udało nam się sprostać waszym oczekiwaniom. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększcie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Zacznijmy od końca, nietypowo, żeby was uspokoić, bo zakładam, że kilka osób się martwiło, a tak na poważnie to chyba nie do końca dobrze wyszła ta akcja marketingowa Fitloversom, którzy wczoraj na swoim Instagramie opublikowali informację. Mamy nadzieję, że nie Uwierzyliście, że między nami coś nie tak. Widzieliśmy, że niektórzy mocno puścili wodze fantazji co do naszych publikacji w ostatnich dniach, ale spokojnie, taki jest ten nasz internet. Miłość ma się dobrze. Nie oznacza to jednak, że samo zdjęcie z przedsądu było przypadkowe, ponieważ zobaczyliśmy również stamtąd nagranie i Mateusz oznajmił, że wygrał sprawę o pomówienie, przegrała za to jego żona Pamela, która go pomówiła o taką rzecz.
E, Pomówienie dotyczyło tego, że Pamela Stefanowicz, e, znana również jako Pamela Fitlovers, pomówiła mnie, e, że nie dam rady zrobić serialu w miesiąc. Serialu ze ślubu, serialu, e, który opowiada o naszej miłości i przygotowaniach do ślubu. Powiedziała, że jest to niemożliwe, mi udało się to wykonać i wygrałem dzięki temu sprawę w sądzie.
Następnie zobaczyliśmy nagranie z przeprosinami od Pameli, która również w nim zamieściła reklamę swojego serialu.
Uroczyście oświadczam, iż przepraszam pana Mateusza Janusz za pomówienie. Pomówiłam go, że nie zrobi w miesiąc przygotowań do naszego ślubu serialu z tego całego wydarzenia backstage'u, z tego, co tam się działo.
Natomiast kolejna relacja przekierowuje nas na stronę serialu, o którym mowa, a nagranie pokazuje fragmenty z przygotowań do ich ślubu. Widzimy emocje, rozmach, drogie samochody, świetną zabawę i wypowiedź Roberta Burnejki, że takiego czegoś jeszcze nie widział.
Nie wiem, co się dzieje, bo takiego wesela jeszcze nie widziałem.
No i właśnie na tej relacji zawarty jest link, a kiedy w niego klikniemy, przenosi nas na stronę oferującą trzyodcinkowy miniserial zatytułowany Ślub w trzydzieści dni wraz z opisem Tajemnice ślubu w Batumi, o którym mówiła cała Polska. Zobacz, co tak naprawdę się wydarzyło w zaledwie trzydzieści dni i zanurz się w tym miniserialu, zanim zniknie. Co istotne, ślub w trzydzieści dni kosztuje trzydzieści złotych bez złotówki, czyli dwadzieścia dziewięć złotych za dostęp pay-per-view do tej produkcji. Fitloversi postanowili dalej na relacjach poinformować, że przez ostatnie dni przeszło w internecie tornado, ale cytując, tak to już jest, jak ogłaszasz swój projekt życia, tylko El Wariato zrozumieją. No i patrząc na komentarze, to jednak większość osób chyba nie jest El Wariato i ma mieszane uczucia co do po prostu takiej formy promocji, jaka była realizowana w ostatnich dniach. Fitloversi poinformowali, że od kiedy pojawiły się urywki ich ślubu, to pytań nie było końca. Gdzie to można zobaczyć, co tam się działo, dawać więcej, zróbcie z tego film do kina i w końcu mogą powiedzieć. Udało nam się sprostać waszym oczekiwaniom. Serial reality bez cenzury, jedyny taki w Polsce. Dodając, że to ślub, o którym mówili wszyscy, ale nikt nie wiedział, jak do niego doszło, ani co się tam wydarzyło. Wśród haseł pojawiło się również stwierdzenie, że był to, cytując, największy ślub internetu. Co ciekawe, w nocy opublikowali nagranie, które można interpretować jako pewnego rodzaju dalszą reakcję na krytykę, która pojawia się w komentarzach. Zobaczyliśmy na nim zmontowane wycinki prywatnych wiadomości, jakie otrzymali od swoich widzów, którzy po prostu zrozumieli tą sytuację. No i oczywiście jednym się podoba, drugim nie, a w pay-per-view nie ma nic złego. Natomiast jedno jest pewne, cel osiągnęli pod względem zasięgów, bo jednak sytuacja jest naprawdę szeroko komentowana. Wypowiedział się Sylwester Wardęga, na Twitterze jest mnóstwo informacji, I prawdopodobnie większość kanałów komentarzy również o tym powie. Mimo wszystko pozostaje pytanie, na ile przełoży się to faktycznie na sprzedaż pay-per-view i czy jest to warte tego, że jednak tak szeroko krytykowany ruch będzie się za nimi mimo wszystko ciągnął. Pojawiła się informacja, że Friz w umowie do Twoje pięć minut podobno zamieścił zapis o braku współpracy z Fagatą. Na samym początku zaznaczę, że jest to informacja nieoficjalna, nie poparta żadnymi dowodami, a Friz się do tego nie odniósł, co raczej nie dziwi. Wczoraj Fagata postanowiła poinformować swoich odbiorców, że jest na czarnej liście Friza. Raczej oczywiste jest to, że uczestnicy projektu Twoje pięć minut są związani w jakiś sposób z Frizem umową, czy to później konkretną na tworzenie jako influencer, czy zapewne wcześniej o poufności w celu braku chociażby tworzenia przecieków przed premierą odcinków. Praktyka zrozumiała, zapisów zabezpieczających Friza jest zapewne jeszcze więcej i nie ma co się dziwić, a każdy oczywiście dobrowolnie decyduje się podpisać. Zaskakującą natomiast informacją jest rzekome umieszczenie w takich umowach informacji o zakazie tworzenia wspólnego kontentu z dokładnie wskazaną osobą, czyli Fagatą.
Że w umowie dla tych ludzi, co teraz byli w twoje pięć minut, jest podpunkt, że nie wiem, że nie mogą chyba ze mną kontentu robić czy coś. Jestem normalnie tam w umowie, rozumiecie to? I po tym, co ja dzisiaj zrobię, bo dzisiaj jest bardzo ważny, przełomowy dzień dla mojej kariery, mm, jakby jestem bardzo z tego zadowolona, robię coś, co na przykład taka Wersow, no wyśmialiby ją, jakby tam przyszła i by powiedziała, że chce zrobić to, co ja. Oni mnie tam wpisują, a ja dzisiaj zrobię coś, czego oni no nie mają talentu i jakby wszystkiego, żeby być tam, gdzie ja dzisiaj będę i co ja dzisiaj będę robić. Także fuck y'all.
Pojawia się więc pytanie, czy taki zapis jest prawdą, czy po prostu otrzymanie prawdziwą informację, lub jest to wypowiedź pod zrobienie wokół siebie szumu. Sam ruch Friza ograniczający swoim, nazwijmy to podopiecznym, współtworzenie kontentu z kontrowersyjnymi twórcami nie byłby zaskakujący, ale natomiast fakt wpisywania dokładnie z którymi nie wolno jest ciekawy. Pozostając w temacie Friza, to dalej realizuje strategię opartą na trafianiu do różnych odbiorców ze swoimi projektami. Tym razem wysyła dość nietypowe zaproszenia na swój festiwal w postaci całego magnetofonu.
Kasik, Remek, z tej strony Friz. Chciałem was zaprosić na festiwal ekipy dwudziestego dwudziestego pierwszego czerwca w Krakowie. Dużo się będzie działo, więc nie może was zabraknąć, bo będzie tam muzyka, będzie content, będzie strefa tańca. Naprawdę będą fajne rzeczy, tak? Więc słuchajcie, kochani, wbijajcie też, no. Jak tylko macie czas i chęci, będzie naprawdę fajnie. Jest to festiwal influencerstwa w Polsce, więc nie wyobrażam sobie, żeby odbył się bez was, okej? No, do zobaczenia na miejscu, mam nadzieję.
Grupy docelowe również tutaj są różne, ponieważ Bandura też otrzymał taki prezent.
Na jednej... Nie, to jest... Karol, nie dowiem się, co do mnie mówiłeś niestety. Nie dowiem się. Przykro mi. Kurwa, wiesz co tu się... To pewnie trzeba było po prostu wsadzić, ale tak, pocofałem, powłączałem, tu coś kliknąłem.
Mamy naśladowcę Zorro, tym razem pojawił się Spider-Man, ale dużo mniej sprytny. Tydzień temu internet obiegły nagrania z wiecu wyborczego Rafała Trzaskowskiego, w czasie którego doszło do zaskakującego wydarzenia.
Na dachu jednej z kamienic przy Tarnowskim Rynku pojawił się Zorro, to znaczy nie Zorro jako Zorro, tylko mężczyzna przebrany za niego z dużym transparentem, byle nie Trzaskowski. Policji nie udało się wtedy złapać i namierzyć autora tej nietypowej inicjatywy, a sam pomysł przebrania Zorro pojawiał się wielokrotnie wśród innych osób. No i okazuje się, że mamy naśladowców, ponieważ w Gliwicach na dachu pojawił się Spiderman. W sumie to dwóch Spidermanów, którzy rozwiesili bardzo podobny baner. Różnica jest jednak znacząca, ponieważ Zorro z Tarnowa doskonale poradził sobie z wywieszeniem transparentu, co jak opisali autorzy tej akcji na kanale Zero, było przygotowane już wcześniej.
Baner był wywieszony w nocy przed akcją.
Tak, został wywieszony w ogóle dzień wcześniej, czyli w środę tak naprawdę w nocy, w, późnym, w późnej nocy był już wywieszony.
Jeśli chodzi o Zorro z Tarnowa, to za całą akcję odpowiedzialnych było kilka osób i mieli oni obawiać się wykrycia z drona w czasie samej akcji. Natomiast wczorajszej inspiracji daleko do Zorro, ponieważ nie miał miejsca w Gliwicach żaden wiec, sam transparent nie został dobrze przygotowany i miał problem z rozwinięciem się oraz wszystko było nagrywane z drona, co później opublikowała Telewizja Republika. Na dzisiaj to tyle, wielkie dzięki za oglądanie. W tym miejscu się dla siebie miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.